W osiemnastym wieku w małej francuskiej prowincji Gévaudan, znajdującej się na południu Francji, nieznana bestia siała postrach i śmierć. Kryptozoolodzy, czyli ludzie zajmujący się badaniem zwierząt występujących w mitach oraz legendach, zaliczają do tak zwanych kryptyd, czyli stworzeń, które nie zostały potwierdzone przez zoologię. Czym zatem było tajemnicze stworzenie, które w latach tysiąc siedemset sześćdziesiąt cztery do tysiąc siedemset sześćdziesiąt siedem miało na koncie ponad setkę ofiar? Zacznijmy od początku. Pierwsze ataki bestii rozpoczęły się na górzystym terenie Mont-Mouchin. Stworzenie atakowało głównie kobiety oraz dzieci, a rzadziej mężczyzn i zwierzęta. Tym, co udało się wyjść z życiem po ataku bestii, sytuację tą będą im przypominały okropne rany oraz częste kalectwo. Na początku czerwca tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku młoda kobieta, która zajmowała się pilnowaniem wypasanego tam bydła, stała się pierwszą ofiarą ataku. Towarzyszące jej psy uciekły w popłochu, a ona sama zawdzięcza swoje życie właśnie pasącemu się tam bydłu. Kiedy dotarła do wioski, nikt nie chciał uwierzyć w jej historię, a ona sama opisywała stworzenie jako wielkiego wilka. Po paru dniach historia ucichła. Jednak parę tygodni później ludzie znowu sobie o niej przypomnieli, a to za sprawą następnego ataku, bowiem trzydziestego czerwca bestia zaatakowała czternastoletnią dziewczynę z wioski Saint-Étienne. Dziewczyna nie miała już tyle szczęścia co ostatnia ofiara ataku, a jej rozszarpane ciało po pewnym czasie odnaleźli wieśniacy. Lato tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku obfitowało w kolejne ataki. ósmego sierpnia bestia zabiła piętnastoletnią dziewczynę, a dwudziestego piątego sierpnia ofiarą padł chłopak w tym samym wieku. Natomiast wrzesień był jeszcze krwawszy. Ginęły kolejne osoby. ósmego października piętnastoletni chłopiec przeżył spotkanie z bestią. Wpadł do domu przerażony, a na jego głowie i klatce piersiowej brakowało kawałków skóry. Dwóm kolejnym ofiarom również udało się przeżyć atak. Wszyscy opisywali bestię jako podobną do wilka, jednak dużo od niego większą. Jedna z ofiar tak opisywała to stworzenie. Nie jest wilkiem. Paszczę ma zawsze rozwartą, uszy krótkie i proste, pierś białą i szeroką. Ogon bardzo długi i mocny. Tylne łapy wielkie i długie, mające kopyta jakby końskie. Przednie łapy są krótsze i porośnięte długim włosiem. W każdej łapie jest po sześć pazurów. W związku z nasilającymi się atakami zakazano dzieciom oraz kobietom przebywania samotnie na pastwiskach, łąkach oraz zbliżania się do lasów.
A lokalni myśliwi regularnie przeczesywali teren w poszukiwaniu bestii, bezskutecznie. Przełom nastąpił w październiku i listopadzie tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy to paru myśliwych wytropiło bestię w pobliskim lesie. Oddali do niej strzały, jak twierdzili celne. Pociski trafiły w cel, bestia upadła na ziemię, jednak po chwili wstała i zniknęła pomiędzy drzewami. Stworzenie swoimi atakami sprowadziło klęskę głodu, a miejscowa ludność zaczęła przypisywać jej nadprzyrodzone zdolności. Natomiast miejscowy kościół tylko pogłębiał rosnącą paranoję, jakoby stworzenie te zesłał sam diabeł, aby karało ludzi za grzechy i tak dalej. Niektórzy zatem zaczęli wierzyć w bestię zesłaną z piekła, a jeszcze inni mówili, że winny za te zbrodnie jest wilkołak. Ponoć w nocy było słychać coś w rodzaju śmiechu. Ataki dalej się nasilały i zaczęły pojawiać się bardziej przyziemne teorie na temat bestii. Miała być ona hieną, lwem lub tygrysem, a nawet, że zabójcą jest po prostu człowiek, który dawał upust swoim żądzom. Wydaje się jednak, że najbardziej prawdopodobną teorią jest ta o... Nie, nie o tym demonie z piekła, lecz o zwierzętach tresowanych specjalnie do zabijania ludzi. Ponieważ w tamtych czasach modne było posiadanie menażerii, czegoś na wzór prywatnego zoo, w którym hodowano dzikie i egzotyczne zwierzęta. A tak się przypadkowo składa, że rodzina Chastelów posiadała na terenie swojej posiadłości coś na wzór ogrodu zoologicznego. Mieli oni świetne kontakty z kupcami z Afryki, a co za tym idzie posiadali zwierzę wręcz mityczne w tamtych czasach i kompletnie nieznane tamtej ludności, czyli hienę. Dodać tutaj trzeba, że jej wygląd i zachowanie dość mocno przypomina opis bestii. Rozpoczęto wielkie łowy. Do okolicznych miejscowości zaczęli zjeżdżać się myśliwi oraz łowcy nagród, skuszeni pokaźną nagrodą, którą obiecał wypłacić król za ubicie bestii. Jednym z nich był Jean Chastel, postać niezbyt lubiana przez tamtejszą ludność. Zajmował się głównie kłusownictwem i z tego powodu miał częsty kontakt z tamtejszym wymiarem sprawiedliwości. Gdy zaczęło się wielkie polowanie na bestię, Chastel odegrał w nim najważniejszą rolę. Przygotował poświęcone srebrne kule, po czym ruszył w kierunku polany, a gdy dotarł na miejsce, uklęknął i zaczął głośno czytać Biblię. Chwilę potem bestia pojawiła się na horyzoncie. Ale co ciekawe, gdy zobaczyła Chastela, wcale nie kwapiła się do ataku. Po prostu stanęła i zaczęła mu się bacznie przyglądać. Ten natomiast spokojnie odłożył księgę, wymierzył z broni, po czym oddał strzał, który natychmiast powalił bestię. Potwór został zabity. Jego ciało zostało zbalsamowane i wożone po okolicy, a sam myśliwy stał się bohaterem. Tak kończy się trwający trzy lata horror. Do dnia dzisiejszego powstają teorie na temat tego, czym była krwiożercza bestia.
Tak jak wspomniałem wcześniej, miała być potworem zesłanym z piekła, wilkołakiem, człowiekiem, który dawał upust swoim morderczym żądzom lub dzikim zwierzęciem przywiezionym z Afryki, wytresowanym do zabijania ludzi. Według mnie i wielu innych najbardziej prawdopodobna jest ta ostatnia teoria. Parę faktów może na to wskazywać. Na przykład to, że rodzina Chastelów posiadała w swojej kolekcji hienę. Zwierzę całkowicie nieznane tamtejszej ludności, a opis bestii strasznie przypomina wygląd właśnie hieny. Ten z kolei musiał robić ogromne wrażenie na wieśniakach, w większości nieskalanych jakąkolwiek wiedzą na temat afrykańskich drapieżników. Natomiast odgłosy wydawane przez hieny mogą przypominać śmiech, który nieraz był słyszany nocą na pastwiskach. Oraz fakt, że gdy bestia zobaczyła Chastela, powstrzymała się od ataku, zupełnie jakby go znała. Natomiast fakt, że tak trudno było ją zabić, tłumaczony jest tym, że zwierzę miało na sobie coś w rodzaju pancerza, prawdopodobnie nakładany mu przez właściciela, gdy wysyłał je na łowy. A dwie pozostałe teorie? No cóż, wilkołaka nigdy nikt nie spotkał, a nawet jakby spotkał, to pewnie i tak nie byłby w stanie tego komukolwiek opowiedzieć. A bestia z piekła? To już chyba jednak ten wilkołak jest bardziej prawdopodobny. A waszym zdaniem, która z tych teorii jest najbardziej prawdopodobna? Dajcie znać w komentarzach. Przy okazji chciałbym polecić film na temat bestii pod tytułem Braterstwo Wilków z dwa tysiące pierwszego roku. Do usłyszenia.